Rurce, czyli coś tam w górnej rurce, bądź kawałek blaszki gdzieś jest przerdzewiałe, urwane, gdzieś tam sobie lata, albo zawirowania samych spalin. Dziwne, dziwne zawirowania się robią może i dlatego taki dźwięk wydaje. Być może te spaliny gdzieś tu, no jeszcze no wszystkie nie zdążą przelotówką uciec na zewnątrz, gdzieś tu zakręcają, wirują może, ruszają jakąś blaszką i taki efekt dzwonienia jest. Dolna jest w porządku, to znaczy oprócz głośnego wydechu nic tam nie rezonuje. Czyli gdzieś tu no nie napotyka na żadne opory, żadne tam blaszki i jest w porządku. Natomiast ten świerszcz jest w górnym elemencie tej rurki. Ale teraz włożę może moje wkłady i zobaczycie, jaki efekt jest. No efekt jest zbliżony do oryginału, powiem nawet, że oryginalny. Czyli tak jak Honda wyszła z fabryki, tak też ten dźwięk, ten dźwięk jest. Chociaż no nie słuchałem Hondy oryginalnej. Nie miałem gdzie, nie ma nikt. Wszyscy mają praktycznie przewiercone, coś pokombinowane w tych tłumikach. Widziałem gdzieś tam na jakimś forum tylko oryginalną Hondę, nowszą co prawda. Dźwięk jest bardzo aksamitny, cichy. No ale jak mówię, 80% użytkownikom Honda się to nie podoba, bo mówią, że Honda jest bez jaj. Ale myślę, że każda Honda ma jaja. Okay. Włożymy teraz tą rurkę i zobaczycie. No właśnie, ta wchodzi bardzo ciężko, bo jest nastawiona na styk. Ale zobaczycie, jak chodzi z tymi moimi wkładami. Może ją tylko, żeby równo włożyć. O. Ta wchodzi ciężko, nie ma problemu, żeby spaliny ją wydmuchły. Natomiast ta wchodzi luźno i będę musiał tu skontrować się, żeby mi spaliny nie wyrzuciły jej. Ale to taką na razie podkładką. Podkładkę damy. I ją tu jakoś przyklinuję, a później skręcę śrubkami, tak jak mówiłem. Dobra, zapalam teraz. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Oj, coś mi się tu skierowało. O.
No chyba nie muszę nikomu mówić, że efekt przerósł moje oczekiwania, oczywiście pozytywny. Pozytywny w tego znaczeniu. Jest prawie że oryginalnie. No mówię, nie wiem jak faktycznie oryginał wygląda, ale jest naprawdę cicho, aksamitnie. I myślę, że to, co chciałem uzyskać, osiągnąłem. O i teraz tylko muszę przewiercić w rurce oryginalną rurkę i przykręcić szóstką wkrętami do rurek. O, w ten sposób, żebym nie zgubił tego gdzieś po drodze. Jak mówiłem, jest to proces odwracalny, nie będzie mi się podobać. Najeżdżę się z tym cichym tłumikiem. W każdej chwili mogę wyciągnąć, wykręcić i pozostać przy głośnych, przelotowych wydechach i cieszyć się jazdą. A nie zawsze się sąsiedzi cieszą, jak tak pod oknem mi głośno coś trzaska.
Spalanie. Kupiłem ją przy tych właśnie wydechach przelotowych, jak się okazało. 4, 4,5 litra, jak sam jeżdżę. Jeżdżę raczej ostrożnie, wolno, do 90. Oczywiście 150 też można lecieć. Z pasażerem 4,5-5 litrów. Myślę, że przy tym rozwiązaniu na pewno się nie zwiększy spalanie, a być może zmniejszy. Chociaż teraz prawdopodobnie będę musiał trochę dawkę paliwa zwiększyć, bo przedtem się dawkę zmniejszało, żeby jak najmniej strzelało. Lub ktoś sobie zwiększył dawkę, żeby jak najwięcej strzelało, bo mówię, niektórym się podoba strzelanie, efekty takich pirotechniczne podobają się niektórym. Nocą czasami widzę, że ogień też szedł z rury, też niektórym się to podoba, mienie. Zobaczymy, jaki teraz będzie efekt. Na pewno nie będzie dmuchał ogniem, dlatego że ma te z powrotem te przegrody porobione, czyli rurki pozaślepiane, czyli spaliny muszą pokonać jakiś tam odcinek drogi, żeby wyjść na zewnątrz. Kolanka są nie przypalane, także te puste, puste wydechy, czyli no nie puste wydechy, wolne, wolne wydechy, nic tutaj nie, jakby nie zmieniły nam koloru kolanek, bo są białe. Nie ma śladu jakichś tam fioletowych przebarwień. No tylko to strzelania były. Zobaczymy teraz, czy przy tych dławikach czy będzie efekt strzelania, czy nie. Zobaczymy. Być może trzeba będzie przeregulować gaźniki, no bo tak jak mówię, zwiększyć paliwo. Czyli śrubą składu mieszanki troszeczkę odkręcić. A już pokażę tą swoją Hondę w całości. 97 rok, 40 tysięcy przebiegu, praktycznie żadnych kłopotów, jak tylko ją mam. Napęd tylko będzie do wymiany, może za jakieś 3-4 tysiące. Olej już wymieniony, płyn wymieniony, hamulce zrobione, łącznie z płynem. Opony nowe obydwie. Oczywiście opublikuję to wszystko na forum. Myślę, że komuś się to przyda. Podam tam swój, nie wiem, namiary swoje, telefon, mail. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany dokładnymi danymi, to służę pomocą.
Długości rurek mogę podać, ale to już w inny sposób. Wiem, że ta dłuższa ma około 50 cm, tak dokładnie. Element wytoczony 11 cm. Ten krótszy ma 3 cm elementu wytoczonego. Także będę do dyspozycji, jak tylko opublikuję na forum Hondy. A temat, powiedzmy, jakiś tam rzucę. Wyciszenie tłumików lub sposób na głośne wydechy. A musicie przeglądać forum. Niebawem pojawi się to. Bardzo pomocny rysunek z rozmieszczeniem przegród. Tak jak mówiłem, te przegrody są 4. Pierwsza to jest ta przegroda, druga, trzecia, czwarta. Znaczy przegród jest 5, komory są 4. Ta już bezpośrednio są tu kolanka, które idą do cylindrów. Górna rurka, dolna rurka. Tu mamy taki fajny rysunek ukazujący nam jakby widok od czoła w ten sposób. Czyli rurka szósta pusta. Tu jest, nie ma zaznaczone, bo tu jest zaślepienie, czyli to jest ta przegroda. To jest ta przegroda, którą Niemiec przewiercił. I następna to jest ta, czyli to jest tutaj nie ma kółeczka, bo tu jest zaślepione. I tu jest zaślepienie, i tu jest zaślepienie. Tego nie ma. Dalej, tutaj mamy już żadnych zaślepień nie ma, czyli mamy dalej wszystkie przeloty zrobione. Czyli spaliny sobie ładnie tutaj wędrują drogą okrężną w oryginale i uciekają na zewnątrz. Dolna rurka też. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, bez żadnych oporów. Dopiero mamy tutaj zaślepienie. I tu nie mamy teraz kółeczka, bo tu jest też w przegrodzie nie ma otworu. No oczywiście jest przewiercone, bo Niemiec przewiercił, także mamy wszystkie te przeloty poprzewiercane, dlatego mamy pusty wydech przelotowy. Pusty wydech to jest jak w ogóle mamy wkład wyrzucony, jakaś rurka jedna wstawiona, powiedzmy jak w kobrach, i wtedy mamy pusty wydech. No to jest taki przelotowy tłumik, można powiedzieć. Te rysuneczki to tutaj są te właśnie rurki wspawane po bokach w tłumiku w środku, którymi oryginalnie, które tą drogą muszą gazy przejść, żeby dostać się do wydechu końcowego tłumika. Czy mamy tych rurek tutaj jedna, druga, trzecia. Czy mamy tu, tu i tu mamy te rureczki. W sumie mamy raz, dwa, trzy rurki. Tak? Tutaj i tutaj jest to samo.
I dwójeczkę mamy tutaj. Trójeczka to będzie ta. I piąteczka będzie ta. Czyli trójeczka wchodzi nam w dwie jakby przegrody. Tu i tu, czyli tutaj. No, myślę, że taki rysunek jeszcze z wybebeszonymi środkiem wybebeszonym też poglądowy. Na podstawie tego i kamerki warsztatowej wszystkie te wymiary, czyli odległości tych rurek, dokładnie co do milimetra musiałem jakoś skoordynować i na podstawie tego to wszystko było zrobione. Tutaj można było całą rurkę zostawić, ale ja chciałem zmniejszyć ciężar maksymalnie, no, żeby po prostu nie obciążać zbytnio rurek w tłumiku. Tak samo tutaj na tej krótkiej, krótkiej rurce, a włożona jest, też jest do połowy ścięta, żeby zmniejszyć ciężar. Końcówki są oczywiście zaspawane, bo jakby nie były zaspawane, to by nie było efektu, to by był efekt taki jak jest bez tego, czyli byłyby wolne wydechy przelotowe. Także no, najważniejsze jest tutaj ta część, czyli zaspawanie plus ten frez taki zmniejszony, żeby się mogło oprzeć ta rurka przewiercona, końcówka, żeby się mogło to na tym oprzeć. Żeby po prostu ani głębiej, ani w tą, ani w tą, żeby nie wchodziło. Przewiercone były te elementy osiemnastką wiertłem, tak jak mówiłem. Tutaj można zrobić ciut więcej jak 18, żeby nam to ciasno weszło. Można przy wbijaniu trochę smarem posmarować, żeby to lżej weszło. No i później jak już to już będzie przykręcone, smar się wypali. Także to już ten smar i tak tam zniknie, i tak zniknie. Tak jak mówię, jest to proces odwracalny, bo w każdej chwili można to wykręcić, popłukać, poruszać i wysunąć to i mamy z powrotem strach dla zwierząt, czyli puste, głośne wydechy przelotowe. Dobrze, zabieram się na przykręcanie tych elementów i jeszcze myślę, że w tym roku sobie trochę pojeździmy. Dobra.